Cześć, witam ze studia Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu, gdzie trwa konferencja Creativity – Wyzwania współczesnych mediów. Wraz ze mną w studiu jest pani Hanna Karp, profesor Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu oraz członek Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Pani profesor podczas dzisiejszej konferencji Creativity podjęła temat Influencerzy jako łowcy zasięgów. Skutki przedawkowania social mediów, studium przypadku. Pani profesor, skąd pomysł na taki właśnie temat?
Bardzo dobre pytanie. Dotychczas nie zabierałam głosu właściwie o mediach cyfrowych, nie mówiłam specjalnie wiele na ten temat. W jaki sposób wchodzę dopiero w tę tematykę? Skąd się to wzięło? Przeczytałam dosyć dramatyczny wywiad bohatera mojego wykładu w dzienniku Rzeczpospolita, gdzie właśnie opowiadał o swojej pracy, o tym, jak trafił do tejże profesji. I później w szybkim tempie, bardzo krótko po tej rozmowie, po tym wywiadzie trafiłam na książkę tegoż autora, Jan Strojny, Nie zostawaj influencerem. Przeczytałam tę książkę dosłownie w ciągu jednego dnia z dużymi przerwami. Zaczęłam poszerzać lektury, zaczęłam szukać, szperać i rzeczywiście okazało się, że ten temat to jest wierzchołek góry lodowej. I uznałam, że trzeba w końcu ten temat poruszyć. Dodam od siebie, że w wywiadzie Rzeczpospolitej, w którym pan Jan Strojny mówił o swoich różnego rodzaju perypetiach życiowych, w pewnym momencie powiedział, że nie liczy na to, że jego głos będzie usłyszany, że to jest głos na puszczy. Że on zdaje sobie sprawę z tego, jak w tej chwili pod prąd jest jego wołanie, które zawarte jest w tytule, ponieważ w tej chwili zawód influencer marketing, można powiedzieć, że przeżywa szczyt swojego popularności. Ale mimo to myślę, że warto zacząć o tym po prostu mówić. No i dzisiaj taki głos zaproponowałam słuchaczom.
A czym charakteryzują się influencerzy Putina z Rosja 24? Dlaczego nazwała ich pani influencerami, a nie zwykłymi dziennikarzami, ponieważ taka jest ich rzekoma profesja?
Więc właśnie, to są swoiści influencerzy marketingu pod tytułem Putin.
Zresztą kariera, głos mediów, który tak bardzo jest korzystny dla Putina, zaczął się, tutaj nawiążę na chwilę do wykładu pana profesora Wiśniewskiego. Według mnie w momencie, kiedy w 2006 roku, kiedy została zamordowana Anna Politkowska, która wracała do pracy, do swojego domu i wchodząc do windy została zastrzelona z karabinu maszynowego. I to był październik, to był jej dzień urodzin. To jest ciekawe, że morderstwa Putina zawsze mają jakąś pieczęć. I tutaj dzień urodzin Putina i śmierć Politkowskiej, więc tak się zbiegło. No więc właśnie influencerzy Putina w tej chwili to są ludzie, którzy mają, w tej chwili są gwiazdami, celebrytami, porobili niesamowite kariery, są opłacani niewyobrażalnie dla nas, tak jak powiedziałam podczas wykładu. Zresztą ta kwota to już jest od jakiegoś czasu. W tej chwili prawdopodobnie są to jeszcze większe kwoty. Mówimy tutaj o kwocie rzędu 300 tysięcy złotych na miesiąc, tak? To nie jest roczna ani pięcioletnia płaca. To są ludzie, którzy mają jeden profil, jeżeli moglibyśmy powiedzieć dziennikarski, oswajać społeczeństwo rosyjskie ze wszystkim, co zaproponuje Putin. Bez względu, czy to będzie ekonomia, czy gospodarka, czy tutaj w tym wypadku specjalny konflikt, jaki prowadzi Rosja z Ukrainą. I powiem od siebie, że oni są niesłychanie skuteczni. Opinia rosyjska w tej chwili właściwie mówi językiem tego głównego kanału rosyjskiego i tychże dziennikarzy. Więc okazuje się, że influencerzy mogą być rynkowi, ale mogą być influencerzy także, których można nazwać influencerami politycznymi, którzy kreują specjalny rodzaj polityki i spróbują znaleźć dla niej poparcie.
A czy influencerzy mają wpływ na sytuację rodziny w polskich domach?
Tak jak powiedziałam w wykładzie, tak, dlatego że odbiorcy tych filmików, różnego rodzaju materiałów reklamowych, jeżeli określonego influencera wybiorą, czy w jakiś sposób śledzą, to zżywają się z nim tak jak z kimś bardzo bliskim i widzą częściej, obcują z jego myślami, z jego przedmiotami, z tym wszystkim, co toczy się wokół życia takiego influencera bardziej niż wokół życia własnego ojca, czy mamy, czy rodzeństwa.
No myślę, że tutaj relacje z rodzicami mają również kluczowy wpływ na to.
Tak jest. Jeżeli tutaj jest jakaś luka, czy deficyt rodzinny, to jest to świetne, w cudzysłowie oczywiście, świetny punkt, żeby pewnego rodzaju samotność zastąpić innym rodzajem samotności.
Dokładnie.
Z tym, że ten, który odbiera tego rodzaju materiały, nie do końca zdaje sobie sprawę. Na pewno jest jakiś rodzaj pustki egzystencjalnej czy pustki rodzinnej, która domaga się wypełnienia.
A jak wiemy, życie nie znosi pustki. I tutaj ten przykład, który podałam w wykładzie, no oczywiście on jest skrajny, dlatego już nie było czasu o tym powiedzieć podczas wykładu, że bohater mojego wystąpienia, on w jakiś sposób wcześniej już miał pewnego rodzaju deficyty. On miał zdiagnozowaną chociażby depresję. Więc tutaj, jeżeli na samym początku, tak, więc okazuje się, że internet, wszelkiego rodzaju narzędzia, przy pomocy których tworzone są materiały influencerskie, można by je porównać do takiego ostrza, dwustronnego ostrza.
Już na samym początku ten start był.
I ono jakby je nie uchwycić, to ono będzie kaleczyć. Oczywiście ja zaznaczyłam, że patologiczne korzystanie, to nie znaczy, że każdy rodzaj korzystania, wszystko, co jest pod kontrolą, w jakiś sposób służy, na pewno może być wykorzystywane.
A co może kierować takim młodym influencerem, aby poświęcić swoje zdrowie psychiczne, o czym pani również doskonale wspomniała, dla tak zwanych zasięgów w internecie?
Tak, też na wstępie mówiłam o tym, że tutaj jest też bardzo duża pokusa. Młodzi zdają sobie sprawę, że w takim tempie długo nie będą pracować, to jest 3-4 lata maksymalnie, ale co za tym idzie? Silna pokusa niewyobrażalnych, horrendalnych zarobków.
No dobrze, a po tych 3-4 latach jaka czeka ich przyszłość? Ponieważ będą musieli oni ponieść konsekwencje za swoje życiowe wybory.
Ponoszą koszty. Tak, ale to wtedy o tym się zupełnie nie myśli. Na pierwszym planie jest iluzja, złuda,
Czyli żyje się chwilą po prostu.
jakiś kwot, tak, kwot, które wyobrażają sobie, że to ich w jakiś sposób w cudzysłowie urządzi na wiele lat.
Do końca życia im się wydaje.
W pewien sposób tak, że być może zapewnią sobie dach nad głową, inne jakieś sprawy bardzo ważne i łudzą się, że nie poniosą kosztów.
Mhm.
A tymczasem wpadają w narzędzia harpii biznesu i są po prostu rozkładani na czynniki pierwsze. I niewiele z nich zostaje. Są wrakami ludzkimi.
A skupiła się dzisiaj pani profesor na tych takich bardzo negatywnych stronach tych influencerów. A czy są influencerzy, którzy mają wartościowy content i mogą mieć pozytywny wpływ na nasze społeczeństwo?
Tutaj można przytoczyć naszego bohatera, który powiedziałby, że jako influencerów zostawiłby tylko tych, którzy mają określone marki i przedstawiają wiedzę, rodzaj wiedzy, którą sami zdobyli i ona jest tylko właśnie na użytek pogłębiania różnego rodzaju kontentu poznawczego i tak dalej.
Generalnie wydaje się, że nieracjonalna jest likwidacja wszelkiego rodzaju. Zresztą to jest niemożliwe. Rynek jest zbyt wielki. Bardzo nie, tylko nieliczne przykłady, które podałam dla tych największych influencerów, na tych największych marek, to są dziesiątki milionów. Zresztą cały rynek to wchodzi w tej chwili, to są miliardy, dziesiątki, a w tej chwili nawet setki podejrzewam, więc to nie jest realne. Natomiast chodzi o to, żeby po pierwsze ostrzec tych najmłodszych, którzy wchodzą w ten biznes, są niedoświadczeni i chodzi o to, żeby umieli się w jakiś sposób zabezpieczyć przed tym, żeby nie powielali błędów tych, które no, Jan S. niestety popełnił.
A czy da się jakoś przed tym zabezpieczyć? Są na to jakieś sposoby?
Myślę, że tak. Myślę, że tak.
A od czego to zależy?
Zależy od tego, żeby traktować na początku tej drogi to jako pewien zestaw doświadczeń,
Może takiego rozwoju osobistego?
rozwoju pewnego etapu, który pozwoli na poznanie tego środowiska, ale wchodzić w to na tyle nieintensywnie, żeby móc wycofać się w momencie, kiedy rzeczywiście zapalą się jakieś alarmowe światła.
Mhm. Mhm.
Bo to nie znaczy, że wszędzie jest ta patologia, że ona jest wszechmocna. Na pewno ta patologia jest większa tam, gdzie są większe pieniądze w grę wchodzą, prawda? Więc na pewno są jakieś firmy, które nie kuszą aż tak wielkimi zyskami, ale w jakiś sposób ta współpraca z nimi ma charakter racjonalny. I myślę, że to należałoby przede wszystkim postulować.
A po jakie książki albo do jakiej literatury powinni uciec influencerzy, aby jak najszybciej poprawić ten swój już popsuty stan psychiczny? Czy jest jakiś konkretny rodzaj tej literatury, który by Pani poleciła?
Tak, tak. Sam Janek S. mówi o czytaniu, o nauce czytania. Zresztą musi wchodzić powtórnie i zdobywać umiejętność koncentracji dłuższej przy czytaniu tekstów, tak?
Na tekście. Mhm.
I tutaj wymienił Wiktora Emanuela Frankla, psychologa przedwojennego jeszcze, który zajmuje się logoterapią, czyli leczeniem pacjentów poprzez przywracanie sensu życia pacjentom. To jest bardzo ciekawe, ponieważ ja studiując sama teologię, jak również religioznawstwo i dziennikarstwo, zetknęłam się z Wiktorem Franklem o wiele wcześniej, podczas własnych studiów. Mam zresztą całą biblioteczkę Frankla.
O, proszę.
Jest to fantastyczny autor, polecam. I tutaj jest to rodzaj psychoterapii, w którą zresztą nasz bohater wszedł. I co jeszcze tutaj poleciłabym, zgadzając się z nim również, że należy wchodzić w pewnego rodzaju praktyki umiejętności, które pozwalają skoncentrować uwagę dłużej w sposób mechaniczny. Czyli na przykład będzie to uprawianie sportu, aktywności, muzyka, taniec, wszystko, co też chociażby opiera się na pamięci mięśni i tak dalej.
Jakieś aktywności. Mhm. Mhm.
Jest to żmudny proces wychodzenia z bardzo ciężkiego stanu, ale na pewno jest to możliwe. Zresztą on sam wspomniał o tym, ja już o tym nie mówiłam, bo to nie było czasu, że wszedł na chwilę jeszcze do mediów społecznościowych, żeby swoim widzom ogłosić, co się działo i dlaczego wychodzi, już z branży nie będzie. I powiedział, że tylko nawet to krótkotrwałe wejście w media, na TikToka jeszcze, spowodowało duże zawirowanie na etapie i na poziomie tego, co już zdobył na etapie psychoterapii własnej. Jakby pewne strachy, pewne te niebezpieczeństwa natychmiast wróciły. Więc jakie to jest niesamowite zupełnie.
Mhm. A to było tylko tak naprawdę kilka sekund, podejrzewam, z jego życia.
To znaczy on prawdopodobnie nie wchodził na kilka sekund, musiał montować, musiał jakby pewne rzeczy i zauważył jeszcze jedną rzecz, że w momencie ma też takie pewne odruchy zupełnie, kiedy tylko wziął na chwilę smartfona, żeby jeszcze nagrać się, to machinalnie to urządzenie skierował na własną twarz.
Mhm. No tak, w porządku.
Przez ten okres nakręcił ponad 1000 filmików i to już w nim wywołało pewien odruch bezwarunkowy.
Już teraz przejdę do tej strefy bardziej duchowej. Gdzie jest granica między błędem a zgrzeszeniem w internecie?
A więc właśnie. Więc tutaj chodzi o to, tak jak z każdym grzechem, kiedy wiemy, co powinniśmy wykonać, wiemy, jaki jest nasz ten wewnętrzny.
Czyli ta samoświadomość taka.
Tak jest. My wiemy, jak powinno być, a idziemy w zupełnie drugą stronę, przeciwną. I tutaj też możemy sobie zdać sprawę z tego, że jesteśmy ludźmi wolnymi i jest ten ułamek sekundy na naszą wolną wolę, na naszą decyzję. I wtedy, jeżeli to, co wiemy, że powinniśmy zrobić, pokryje się z tym, co wybierzemy, to jest w porządku.
Jak widać, świat influencerów nie jest taki jednoznaczny i to w dużej mierze zależy od nas, jakie treści i w jaki sposób przyswoimy dla siebie. A naszym gościem, przypomnę, była pani profesor Hanna Karp. Uprzejmie dziękuję za rozmowę oraz poświęcony czas. A Wam, drodzy widzowie, przypomnę, że wszystkie wystąpienia z dzisiejszej konferencji są do obejrzenia na naszym kanale YouTube'owym oraz kanale YouTube'owym naszej uczelni. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.